Siema, witam w kolejnym odcinku z FIFA 20. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie chyba tylko paczki. Bo patrzcie, tych mam aż 79, więc no. Będzie długo. No to od razu zacznę, co nie? Żeby nie przedłużać. No, lecimy. Gündogan. No, to może, nie wiem, otworzymy tak do 70 i otworzymy jedną Special Plus Pack, żeby nie były te tylko, wiecie, te takie słabe paczki. O, właśnie się chciałem, tak zastanawiałem, ile trafię dzisiaj walkoutów z tych paczek. Jest to Hummels? Nie, Reus. No to Reusa już mam. Dobra, fajnie. Lecimy. No nie, weźmy to. To do 70 otwieramy jakąś lepszą paczkę. Okej, Sabitzer. Jeszcze dwie paczki. Hazard. I ostatnia ta paczka teraz i bierzemy inną. Higuain. To weźmiemy teraz tę. Inform bez walkoutu. Dobra. O nie, dobra, niechcący klikłem Open More, ale jest to zwykła karta, myślałem, że ikona. O, znowu. No, serio. Jezu, ale nie. Znowu Reus. Znaczy no, jeszcze Adama Traore. Dobra, to teraz może jeszcze z te dwie. Banega. I jeszcze tu będzie Rabiot. Jeszcze chyba będę miał nawet siódmy level, bo mi niedużo brakuje. Dobra, teraz lecimy z tymi. Z tymi, co mam ich 70, znaczy już no, mniej. Zapata. Kolejna karta Martial. <coughs> Mendy. Kolejna Mandanda. Już same powtórki prawie trafią. Bellarabi. O, jest Inform. Rodriguez. O, jeszcze to zrobiłem wyzwanie. To czekajcie. Odbiorę je. To wezmę hajs. Dobra. I lecimy. To do 60. No, pootwieram paczki i teraz, no, jeszcze inne jakieś lepsze. <coughs> <coughs> A w ogóle nie lubię, jak są walkouty z tego, z Niemiec, bo no nie za dobre karty tak są raczej. Dobra, teraz może te dwie paczki. No, o, znaczy inform Zaniolo. O kurde, ja mi się odbija. Kolejny inform Pabon. Czy Dembele, Gnabry. Dobra. O, teraz jeszcze może jedną tą. Inform Balanta. Ok. I lecimy. I już jest 3,50. No to będzie długi opening. Silensen. Czy tam Silensen. Verdi. I Borra. Czekajcie. O, 35 tempa. Nieźle. Tomas. Znowu ta karta. Jest to Gorecka. Jeszcze tam Piątek. Cesc Fabregas. Ale będę miał teraz powtórek dużo. To idziemy do równego 50 i no. I otwieramy inne paczki. Lemar. O, jest walkout. Tylko proszę nie Niemcy. Dobra, Hiszpania. Pique czy Jordi Alba? O Boże, Busquets. Znaczy no, duża ocena, to chociaż tyle. Znaczy no, fajnie, bo w FIFA, co nie? Na przykład Xboxa to nie jest słaby, no bo ma trochę mało tempa, więc wiecie, co nie? Dobra, teraz może otworzymy z 4T Laporte, De Rossi i zwykła karta, czy no, Rodriguez, jeszcze jedna. Jest to Parejo i Pavard. Nie miałem Parejo? Dziwne. Dobra, to teraz jeszcze no. Lecimy kolejne paczki. <clears throat> Tomas, Mandzukic, Caldara. Dobra, o kurde. Jeszcze 7 paczek i no, i będziemy jakieś lepsze. Dobra. Bernard. Więc no, tutaj chyba tylko był jeden walkout, więc słabo. Verdi znowu.
Okej, Kramaric. A jeszcze trzy paczki. A nie licząc tej, to już dwie. I jeszcze jedna. Dobra, i jeszcze ta. Nic nie ma. A jeśli chcecie wiedzieć, to tyle mam paczek, bo zrobiłem, patrzcie, te SBC. 75 ich zrobiłem już, więc no. Przez to mam tak dużo paczek. Dobra, to teraz może otworzymy 7 tych, bo tyle mam. Może jakiś walkout. Na razie Douglas Costa. Tutaj jest Danilo Pereira. No, widzę kozackie trafy. Bez walkoutu Vidal. Dobra, kolejna karta. Jest to Thiago. Więc no, tak se. I teraz jest Falcao. Zieliński jeszcze tam był. I Werner 83. I ostatnia ta paczka jest to Jorginho. Dobra, teraz lecimy z tymi. Dobra, teraz muszę trochę szybciej. Dobra, Kondogbia, Mendy, Kolasinac, jak masz tam, nie? Paredes, Diego Sousa, Ake, Walker, no to fajnie. Jeszcze tam był Sissoko, Voland, jeszcze jedna ta paczka. Dobra. Teraz może otworzymy jedną tą i jedną tą niżej. No kurde! Co jest z tymi paczkami? Jakieś słabe strasznie mi dają. Może w tej będzie. No dobra, chociaż tyle. Jest to... Może Alisson, no nieźle. Nowa karta, więc... Jeszcze Haller. No, fajna paczka w miarę. Jeszcze tutaj te, o! Ta karta Pepe. No chociaż nowa ta karta. Martinez.
Hummels. O, to już nieźle. A to nie ma walkoutu, to nie wiedziałem. Miller. No, fajne karty teraz mi dropią. A to już nie jest fajna karta. Sanchez. Zapata. Sommer. Sommer. 83 Falcao. Teraz jest Fernandez. Jeszcze tam Adamanowy. Teraz jest Mertens 87. No to fajnie. Czekajcie, ile tych już paczek otworzyłem? O, trochę zaraz się zapędził. Może o dwie za dużo otworzył. O, jest ikona chyba. Tak, to jest ikona. Anglia. CB, no to kto to będzie? Ferdinand? Tak, zgadzam. No, fajnie. Jeszcze Ziyech. Teraz to. Pazele. No, Pezele. Jakoś tak. Dobra, jeszcze dwie te i no, lecimy tamte paczki. Immobile. Jeszcze jedna. Jest to Jović. Dobra. Bo teraz do 10. Będziecie mieli długi odcinek, chociaż taki no, bardzo długi. Dobra. A sorry, że wczoraj nie było odcinka, ale już nie miałem czasu, kiedy wrzucić. O no, za dużo rzeczy. Co ja robię? Jeszcze trzy. Sergio Asensio. O, jest walkout. Belgia. Hazard. Czy... Tak, Hazard. Nowa karta. No, to fajnie. I to z tej słabej paczki. O kurde. Dobra, teraz Gomez, no to już trochę gorzej. Dobra, teraz może dwie te otworzymy. Zobaczymy, czy te paczki są takie dobre. Grealish i kolejna karta Inform Sales. No, to kozacki se. O kurde, lepszy się nie dało. Dobra. Jakiś Mario Fernandez. Vecino. Tutaj jest Quintero.
Luis Gustavo. O, jest znowu walkout w tej paczce. Jest to Oblak? Nie, Handanović. To jego chyba już mam. Tak, ja go już mam. No to, no, wysoki overall, ale już go mam, więc jakoś tak średnio fajnie. Gonzalo Guedes. Sane. Tylko no, ten trochę gorszy. Shaqiri. I ostatnia ta paczka. Jest to Sanchez znowu. Dobra, no i teraz te paczki. Inform. Shelvey. Inform. Vida. No okej. Dobra, to teraz już nie mam więcej paczek. Onana. Mahrez. Ikona. Juhu. Dobra, co teraz? Pele, Pele, Pele. Dawać mi Pele. Dawać mi Pele. Pele, proszę. O, idźcie z tym Sokratesem. O no, kolejny walkout. Dwa pod rząd. Jest to... O, myślałem, że Messi. Ale Aguero też jest bardzo dobry. Aha, powtórka. No, widzę, że dużo powtórek dzisiaj. Nie mówcie, że teraz będzie. No nie, już myślałem, że kolejny walkout. No i to będzie koniec tego odcinka. Dobra. No to siema.